ranga Onyx.
Serio?
<laughs> No. Możesz sobie zobaczyć.
Ha. Dobra, jest live, jest live.
Trójka to jest moja ulubiona ranga.
Dzisiaj zrobiłem krótko, ale będzie. Żeby nie było, że się nie zajmuję kanałem. Żeby nie było, że się nie zajmuję kanałem.
Jak ci mogę content zrobić?
Kuźwa, czekaj, muszę wziąć to. Muszę się wy... No chłopie, ja, jest, ja robię taki content.
Pamiętam, jak rok temu gość dostał donate'a czterysta siedemdziesiąt złotych.
Moje życie to jest content. Mhm.
A ludzie zamiast pisać X D na czacie, to, pis to pisali bagger plus, bagger plus.
No.
<laughs>
Mm.
Ja. Ej, robimy test zaufania? Ty mi dajesz swojego seta, ja ci daję mojego.
Nie.
<laughs>
C zaufanie.
Tak, tak można łatwo na ludzi na anarchię oskamować. Pum, pum, pum. Pał, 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 pał.
Dobra, czekaj, Z W i jest live, jak coś to możesz sobie wyjść.
Jakim cudem?
Dobra. Tyk.
Maciek! My się już nie dogadamy. Ja pierdzielę!
Co?
Chodź dwójka custom, ja coś zauważyłem.
Czekaj.
Pierwszy zna. Ja pierdzielę. Chodź dwójka custom, szybko.
Nie, teraz nie mogę. Robię live.
Jak to? Ale coś zauważyłem, chodź.
No co? Dwójka custom?
No chodź. Dwójka custom, no.
No.
No teraz ściągnij seta. <laughs> Ja nie żartuję. Tutaj. Pierwszy, chodź. Tutaj pierwszy znak.
Okej.
Tutaj przerośnięte jajko.
Okej.
Yy, tutaj kolejny znak.
Kurde, ciekawe te znaki jakieś. O! Jeszcze bez tego.
O. Tutaj małe jajka.
A tu patrz, tu masz małe. Tu masz małego.
Tutaj małe jajko.
Tu masz małego.
<laughs> O, mały.
A nie, to minion.
Ja go biję, bo on nie umie się bić.
Dobra.
On już koksa na mnie je. Refa zjadł. Jaki noob. Oj. Lagi mam. Ale byczku. Ty się nie poczuwaj. Bro. Bro. On ode mnie ora. Bro. Ty ode mnie orasz. Ty ode mnie orasz.
Dobra, R.
Bro.
Ale zrobię content.
Jakie ty tutaj rangi masz na serwie?
No.
Nie boj.
Dobra, coś takiego.
Musiał się wyhealować.
Coś takiego i dobra. Duelki z widzami, to jest mój content.
No, alpa, on dosłownie ode mnie ten.
Duelki z widzami.
Ty zobaczysz, y, jak ja się z nim biję. Na czwórka custom, nie? Powiedz mu czwórka custom jeden na jeden z Mario Drills do końca. To zobaczysz, jak on ode mnie ten.
Poczekaj, dobra.
Yy, ora.
Jest wszystko git, junior, Tysiek.
Do wykorzystania dwa koksy mu napisz jeszcze.
O, Tysiek. Tysiek mi tego. Jak chcecie duelka, to piszcie jeden na jeden niesmaczny. Ranga została nadana wszystko. W tej sprawie napisz do właściciela w prywatnej wiadomości. Do tego live.
A skąd ty masz rangę w ogóle? Ja tam słyszałem, za pięćdziesiąt wyświetleń chyba, nie?
Czekaj no. Siema Jan, czekaj.
Nie, ja bym to walnął. E, na live'ach można przeklinać, czy nie?
Zależy.
Dobra, pyk, jest git. Jak chcecie duelka, to wysyłajcie. Witam wszystkich. Jak chcecie duela, to wysyłajcie mi.
Bardzo serdecznie.
I jak ktoś nie ma y, słabszej itemki, to można y, tego. Bez seta. I bez amuletów się bijemy. I bez seta, raczej. To raczej tak.
No i dwa na jeden mi robią.
Gdzie?
Psy.
Minion, siema.
Piętnastka custom, piętnastka custom. We dwóch mnie nawalają z najlepszymi broniami. Zaraz ten mi będzie na M S G spamić L L L.
L L L.
Tak psie.
Dobra, no trochę wcześniej jest ten live, no ale dobra. No. Nie liczę na dużo. Dobra. Zapraszam wszystkich C H trzy y, przed linią tego. Będziemy się bić.
No i minus jedenaście, no. Zostało chłopowi dosłownie... L! Patrz, napisał mi L! M S G, V V, podłoga V, V, duel, psie.
Daj dwie minuty na, na mam G B. Spoko. I wysyłajcie sobie o moim live wiadomości, żeby ludzie wbili, bo nie wiem. Nie wbijają. To jest dziwne. Minion. A nie, bo ty nie masz rangi minion. Trudno. Dobra.
No i padł. L. Ja mu napiszę L.
Witam trzy osóbki. Ustawcie sobie lajka, chyba że to są stari widzowie. To nie macie jak.
Walę sobie pięćdziesiątkę.
Hmm, pięćdziesiątkę? I wpisujcie tak.
Kurde, ale bogaci.
jeden v jeden zaproś niesmaczek. Tak. I musi być chyba na C H trzy. Jak macie słabsze itemy, to po prostu zdejmiecie seta i ja też zdejmę i będziemy grali bez seta i bez amuletu.
Ej, mega dobrze to dropi na tym na tej pięćdziesiątce.
Tak.
Po cztery bloki.
No i szajse nareszcie pokazał klasę. Zamiast mi dać od razu muta, to mi napisał, żeby mnie spamił, no. Nareszcie.
Nareszcie jakiś normalny człowiek tej administracji, a nie, że cjan człowieku z dupy mi daje muta, nie?
No i...
Wpisujcie sobie duel jeden v
On V V N X do mnie pisze, nie płaczę, mu pisze duel. I, te, i teraz nie odpiszę. Nie chce mi się.
K slash jeden jeden v jeden akceptuj milion.
Nie. No. L.
Dawaj bez seta, to masz chyba lepsze itemki.
W dwie minuty mam czternaście bloków trzynastek, to git? Na pięćdziesiątce.
Masz, amu-, masz te perki, czekaj, zbiję ci.
No i git. On ma perki, pisze.
Dobra, jest git, teraz jest git. Dawaj, bij się. O kurde, mam lagi, no. Jeszcze mam tego.
Kurde, mam lagi, tylko cztery tysiące F P S-ów. Kurde no.
Nie, naprawdę.
Ja mam osiemdziesiąt, sto, dziewięćdziesiąt, sto, sześćdziesiąt czasami. Bo ja na laptopie gram, nie?
Dobra, zginąłem. G G, miał, miałeś mało, prawie wyrównano. Tam z dwa miałeś.
Statystyki M cztery
Dobra. Wysyłajcie znowu duelki.
cztery cztery dwa.
Nareszcie się tab zwiększy w ogóle.
On ma trzysta pięćdziesiąt kili, sto pięćdziesiąt pięć z koksów, czterdzieści siedem refów, tak jak ja. Zebrane bloki, otworzone skrzynki.
Dobra, i zapraszam wszystkich, no.
To są moje statystyki, ja jestem debilem.
Hmm.
Ej, mam już pół staka w cztery minuty.
Plus sto czterdzieści.
Co jest? Nice, X D. Fajnie, gdybyś ty dostał taki ranking.
No. Dobra.
Dzisiaj żeś dostał ode mnie plus sto trzydzieści.
Za dwie, trzy godzinki znowu mogę ci dać killa, jak będziesz chcieć. Jak będziesz chciał, sorry.
No i on znowu, kuźwa, nie, ciągle nie ma godzin przegranych. No. Jest jakiś żart.
Ja mam... A, dobra.
O kuźwa, ej, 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 koleżko, koleżko, koleżko.
M- Mam sześć minut, Genboosta pięćdziesiąt, a ten Skibidi narciara odpalił na siedem minut.
Spokój dupę.
To znaczy wygasa za siedem dzie- minut dziesiątka i mi pokazywało sześć, siedem.
Aha, łapką. Nie, ja z amuletem się nie biję, stary. Bo po prostu nienawidzę biegać na amuletach jak jakiś, no.
Jak jakieś poje.
Myślałem, że się wkleił we mnie.
Ktoś ogląda teraz live'a twojego?
Co?
Ktoś ogląda teraz twojego live'a?
No. Ale mało.
A ile osób?
Mega mało, bo nikogo nie ma dosłownie na serwerze.
A ile?
No, trzy. O, nareszcie bez amu.
O, Krzysiek. Siema.
Co jest na, na tym?
Krzysiek. O, refa mi dał. Dzięki.
Ale to duela wyślij. Stary, duela wyślij. Duela wyślij. No.
Nie, to w- się wpisuje ten, jeden V S jeden i gracza.
No.
Ja zobaczę sobie osiągnięcia. Zebrane bloki. I jeszcze pięć mi milionów. Nie, pięćset tysięcy bloków chyba. Nie wiem.
Dobra, zginie. Nie, nie zginął. So.
O, dobra, to osiągnięcie mogę sobie odebrać. Ej, no możesz napisać na czacie, że ten...
Tak.
Czekaj. Y, możesz napisać na czacie, że tanio genboosty trzydzieści na ach za, trzydzieści, za pięćset pięćdziesiąt dolarków?
Ej, kuźwa, no. Będę miał u V I P-a po bagerze.
Tysiaków?
Jak mi się skończy bager.
No to ja nie będę miał wtedy nic. <laughs> Ty się ciesz.
Czemu kolega ci pomaga? Dawaj jeden na jeden do poliżenia. Bo masz dwanaście miecz. Lepsze amu.
To zgadnie, ile ma lat niesmaczek, dostaje trzy tysiące dolarków.
I do mnie na live i duel. Dobra. Ile? Ja mogę, ja mogę zgadnąć.
Ty możesz zgadnąć, ile ty masz lat?
No.
Nieźle. <laughs>
Nie, mam ta, mam, bo mam y, mały, słaby monitor. I sobie kupiłem.
A ty masz monitor?
No.
Ja, zazdro. Ja na laptopie gram. Ja na laptopie.
No to d- jak nie chcesz, żeby się wtrącał Big Brainie, to wyślij duela. Tyle.
A, a ja ty mnie w ogóle słuchasz?
No, tylko że jakiś gościu na M S G mi pisał i mnie wkurza.
Okej. Mogę moderatora?
No bo...
Nie wiem.
Gdzie?
Na YouTubie.
A jaki ty masz nick na YouTubie?
Eee, czekaj. Tylko ty się nie przejmuj moim tego nickiem, bo ja mam jakiś Bartek Sowa.
Nickiem?
Yy, myślnik D siedem I. Bo ten, bo ja sobie multikonto po prostu zrobiłem, bo na, ta, na moim oryginalnym miałem ten Family Linka, nie?
Albo czekaj.
A więc to nie jest moje prawdziwe imię. Jak chcesz. Bartek Sowa. <laughs> Zapraszam do klanu A R D M Akademii.
Czekam, czekam na ciebie. Stary. Ten giga coś tam. Czekam, bo...
Dobra, robię sobie broń piętnastkę, czternastkę.
Czekam, aż bijesz mi na duela, stary. Siema, dobra.
Nie, nie wiem, jakim cudem mam więcej czterdziestek od trzydziestek. <laughs> Co ja rozmieniałem też. Bo te trzydziestki to teraz nic nie warte prawie. Bo to do bardziej takich amuletów, nie?
O, wiem, jakiego bangera wam puszczę. To co wczoraj, tylko... Nie to.
Modelki.
Nie.
<laughs>
Coś, coś lepszego. To.
Tym razem będzie cypis. <laughs> Nie bądź multilasko.
To. Człowieku.
O.
Bo to jest taki banger.
Chcesz, chce, chcesz pójść na Rivalsy za niedługo? Z widzami na przykład. Duelki pogramy.
Nie, dobra, bez sensu jest ten live. Po co ja go odpalałem? Za mało osób na serwerze jest w ogóle. Czy ty w szkole?
Tak z tymi duelami na Rivalsach.
Nie, to nie, nie gram na tym.
Ale tak for fun. Dawaj.
Ho? Ej, ty czemu chat mod mi taki, s- tak ma taka słaby i ty? Siema. Siema, Tysiek. Tyśka.
Leciał. Plus sześćdziesiąt cztery.
Ty, ona, ona jest na... Ło. U, faworka, faworka.
Plus sto, plus sto pięćdziesiąt!
No, ej, weź mi pomóż. Patrz, co on robi.
Gdzie? Czekaj, czekaj, czekaj.
X D. <laughs> Napisz. What? Co ty robisz?
O kurde! Czemu on się obudził?
Co to jest? Ej! Ej, co to jest? Ej, co to jest? Ej! Tysiak. Ej, b- zapromuj.
Plus dziewięćdziesiąt sześć. Jaki ja pogrom robię? <laughs> Co jest? cztery karanku mam. cztery karanku. Świnkę w kubku zabiłem.
Dodam, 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 daram, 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 daram.
Nie, ale ja już boku Jeszcze tysiąc ranku i mogę osiągnięcia odebrać pięć koło ranku.
Co ty robisz? Ej, to jest eventówka nowa.
Jest eventówka?
Na moim live'ie ona likuje. Ty.
Foka. Nie ma eventówki w Pandorce i Black.
Czekaj, ale nie, to na moim live'ie. Ona coś tu robi, ona coś tu szponci.
Ale jak to tak? Kto?
Ty się... No ty! Komarze!
Tylko Marku mój rar.
No zobacz, co on robi.
Rar.
Kuźwa, jak ja odpalę hitboxa e, w Minecrafcie takiego normalnego i ci przywalę, to będzie nie za fajnie.
<laughs> Ja się czuję jak taki przydupa z trąby, jak z tobą gadam na live'ie.
Zapromuj mi live, błagam, błagam, tyśka.
To jest Tysiek.
Zaprom... no.
To jest on.
Nie.
To jest on.
Nie.
Tak.
Nie.
Tysiek.
Ty się...
Tak.
Dobra, no to może być.
Tysiek. Tysiek.
Dobra, wywalone.
Ten to myślał, że to dziewczyna.
Dawaj mi e, tego. Proszę.
Mam dwadzieścia pięć.
Promuj, promuj live. From.
Idę sobie...
From live, please. No kuźwa. No ty masz lepsze itemki, idiotko. Poza tym się wklejasz na plecy. Chodź, no. O, lata. Odleciało.
Tego no.
No i kuźwa. Ej.
Co ty mi będziesz tym chatmodem mojego idola bić?
A ja mam chłopie wkurza.
Idziesz?
Czekaj, jak chcę go hitnąć.
Tak. Ja jestem twoim ochroniarzem.
Chcę go hitnąć.
Zjedz koksa.
Gdzie orasz? L? <laughs> Ale jestem zabawny. L-kę mu napisałem. <laughs>
A jak, masz dziewczynę czy nie?
L. L, L, L. L beka z ciebie. Kraj, kraj.
Dobra, teraz beka z ciebie.
A to ty.
<laughs> Nie no. Ja być twoim ochroniarzem.
Na gem Gembus cię robi. Patrz, Gembus cię robi.
<laughs>
O, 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 u, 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 u. Kuźwa, no coś ściekają mi. Czekaj.
O! Dead? Ale on mi zadał, ja pierdzielę. Jesteś? Halo. Okej.
Dobra, kuźwa, ten live to jest taki niewypał jakby. Nie, ja go kończę, bo to jest, to jest kompromitacja dla mojego kanału.
Małeś?